Siemanko mordeczki, witamy was w kolejnym odcinku na kanale VapeTech Poland i dzisiaj
Na kanale VapeTech Poland specjalny odcinek dla Was. Mówiliśmy, że mamy masę pomysłów, to jeden właśnie z nich. Ostatnio rzadko bywam na basenie, w ogóle rzadko bywam na basenie. Spróbujemy dzisiaj zrobić...
kółeczka pod wodą, czyli bardzo ciekawy temat, którego chyba nikt w Polsce nie poruszył. Tak bardziej, dogłębniej.
Widzieliście pewnie filmik, jak delfiny robią, albo ludzie też. Zobaczymy, czy mi też się uda, bo przysięgam, nigdy w życiu tego nie próbowałem wcześniej, także zobaczymy.
Ja też, więc może mi też się uda. Więc to sobie akurat sprawdzimy. Standardowo zanim przejdziemy sobie do samego odcineczka, pamiętajcie, by strzelić łapeczkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować kanał, kliknąć w dzwoneczek oraz wpadajcie na Instagram oraz Snapchata VapeTech Poland.
Kliknąć w dzwoneczek VapeTech Poland i do tego na grupę First Vape 18+.
Pamiętajcie oczywiście o naszych premiksikach, które dostaniecie w sklepach stacjonarnych oraz sklepach internetowych tutaj u dołu. A dodatkowo przypomnijmy Wam też, ze względu na to, że dużo osób pyta nas o vape spoty, więc najbliższy vape spot razem z nami będzie w Rybniku. Trafika go organizuje 26 października, czyli w piątek.
Rybnik. Mam nadzieję, że się tam zobaczymy.
Wpadamy tam, coraz więcej osób bierze udział, także mam nadzieję, że Wy też, ktoś z Was się pojawi. No i dodatkowo chciałbym też powiedzieć, że część tego filmiku będzie nagrywane kamerką GoPro, także jakość też będzie się zmieniać ze względu na to, że część będziemy nagrywać pod wodą, także zapraszamy do oglądania.
No i na pewno dźwięk będzie gorszy zdecydowanie. Jedzie.
Nie, to nie będzie nic.
Moi kochani, jesteśmy już tutaj na miejscu. Maciej jest pod wytryskiem. W ogóle nie wiem, czy to nie będzie wcale lepiej. Maciek jest pod wytryskiem. Też już wskakuję, chociaż górę. No i zobaczymy, co z tego będzie. Jak jest? Bardzo źle? O nie. Nie, nie jest tak tragicznie. Ale jakoś nie chcę.
Dawaj, skakuj.
Jak woda?
Cudowna.
Czyli nie?
A ty wiesz, jak to się robi?
Nie. Lecz się domyślam. Najgorzej będę musiał się położyć, wszystko mi się wleje, kurwa, wszędzie. Dobra, trzeba próbować, nie? Też próbujesz?
Co? Zaraz.
Próbujemy? Ja widziałem, jak oglądałem sobie filmiki... Czekaj. O. Jak oglądałem filmiki, widziałem, że robią coś takiego, o takie coś.
Wkładają najpierw język, no naprawdę tak to wyglądało. Nie wiem, dobra. Ale muszę być tak centralnie, no.
Dawaj.
To próbujemy.
No.
Spróbuję najpierw głowę po prostu do góry podnieść. I zobaczymy, czy to jest... Spróbuję, dobra, różnie będę próbował.
Dobra, dawaj.
Ja nic nie będę widział i tak, więc najwyżej kopnij mnie, jak będziesz coś widział.
Dobra.
Uwaga! Lecimy. Próba numer 2. A zajarałem się, kurde, zaraz Dolphin Speeda będę walił.
Dobra, spoko ogólnie.
Sprawdzamy to, co dalej. Wyjdziemy sobie na zewnątrz.
Ja też chcę, ja też.
Maćku?
Ja też.
Ale wypis! Ale zimno!
Piękna sprawa.
Nie, zimno. Ogólnie nie polecam. No, nie no dobra, jest całkiem, całkiem miło. Uwaga, robię salto, patrzcie na to. Na proste.
A dodatkowo chcieliście zobaczyć, jak ja robię salto, więc bardzo proszę. Właśnie tak. A teraz do tyłu.
Trochę oszukuję. Nie tam, gówno tam zrobisz.
Tak to się robi.
Gówno zrobisz. Jaki rak.
A teraz może jakieś 360.
Nie.
Patrz na to.
Wszyscy patrzą. O Boże, tak się nie robi tego.
A więc teraz próbujemy robić we dwóch. 3, 4. Było coś?
U niego tak.
A u mnie?
Chyba też.
Nie, bo tu nic nie widać, ciężko powiedzieć.
Pytanie. 3, 2, 1.
Wyrzucasz?
0. Akcja.
Ej, dawaj, nagraj mi to, jak chcę mieć zdjęcie na Instagrama z tego.
O, i rozsadza.
Zatkałeś nos, nie?
No tak. Raz tak, raz nie.
Dobra, ready? Ja spróbuję tak pod światło centralnie się podłożyć.
O! O! Moje oczy!
A moje nie!
O!
Patrzcie, pokażę wam, jak robi wieloryb.
Światła, kamera, akcja.
Dobrze nas widać?
Tak, zajebiście.
Dobra mordy, jak widzieliście, challenge się udał, chociaż szczerze mówiąc nie spodziewałem się takiego wyniku, bo za pierwszym razem już udało mi się zrobić kółko. Maciej oczywiście po jakimś czasie również dołączył do mnie i nakliśmy te kółka tak solidnie. Mega fajna zajaweczka i jeżeli chcecie, żebyśmy zrobili tutorial, jak robić kółka pod wodą, to niech będzie 5000 łapek pod tym.
Jak robić kółka pod wodą? Ja was nauczę. To będzie pierwszy.
5000 wystarczy.
Nie, 4. <laughs> Dajmy 4. 4000 łapek w górę i robimy odcineczek, jak robić kółka pod wodą. Jest to naprawdę stosunkowo proste.
Dokładnie. Aczkolwiek trzeba wiedzieć tak parę rzeczy.
Jak?
Trzeba wiedzieć.
Trzeba wiedzieć parę rzeczy, ale jest to na pewno prostsze niż robienie kółek z dymu.
Tak, też tak mi się wydaje. W każdym razie było mega fajnie, jestem strasznie zmęczony i strasznie głodny. Nie wiem jak ty, Maćku, ty pewnie też.
Ja również.
Zatkało mnie w ogóle, mi się tyle wody nalało do nosa wszędzie przez to kładzenie się pod wodą. Uff, w każdym razie już mamy to za sobą. Jak mówiłem, challenge się udał, także jestem zadowolony.
Na takie robienie kółeczek najlepiej brać ze sobą tu coś na nos i dodatkowo okularki i wtedy można jeszcze czepek na głowę i można startować i robić zajebiste kółeczka. My robiliśmy dzisiaj bez przygotowania, bo to jest taki bardzo spontaniczny odcineczek, natomiast wyszedł chyba spoko. Robiliśmy to w Lublinie, Aqua Lublin,
W ogóle dajcie znać w komentarzach, czy podobają wam się takie luźniejsze odcineczki, że niekoniecznie o wapowaniu, bardziej tak jakby z innych troszkę jakieś challenge, z nieco innych dziedzin.
bo możemy ten kanał rozbudować o więcej ciekawszych odcinków, bo pomysłów mamy co niemiara.
Dokładnie. Mamy parę pomysłów właśnie, w jaki sposób możemy rozbudować ten kanał w innym kierunku, także dajcie znać w komentarzach.
Prawdopodobnie jest to ostatni dzień przed wybiciem 100 tysięcy subskrypcji.
Daj to.
Ostatni? I to jest czwartek, dzisiaj jest środa. Także sprawdź
Miejmy nadzieję, że dzisiaj jest ostatni.
dzień 100 tysięcy.
Jak to wygląda?
Nie, no jeszcze nie.
Ostrość.
Ostrość. No, a więc pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie zobaczyć inne filmy, bo to nas bardzo motywuje do działania. Jeśli chcecie zobaczyć też oczywiście film, jak robimy kółeczka pod wodą, jak zrobić kółeczko.
No i oczywiście udostępniacie ten filmik, żeby ludzie zajarali się tym, że można tak zrobić, bo sam szczerze mówiąc dowiedziałem się dość późno.
Ale rzeczywiście siada to i to bardzo łatwo.
Niedawno.
Mi to też wychodziło w miarę, jemu troszeczkę lepiej, ale jest naprawdę spoko, także z naszej strony na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, łapeczka, subskrypcja, dzwoneczek. Wpadajcie na Instagrama, Snapchata VapeTech Poland, tam na Instastory zawsze możecie zobaczyć bardzo ciekawe rzeczy.
Vape Tech Poland oraz na grupę First Vape 18+.
A dodatkowo zapraszamy Was po nasze pyszne premiksiki. U dołu macie informacje w opisie, a także szukajcie ich w sklepach stacjonarnych, także do zobaczenia
I oczywiście wpadajcie na Vape Spot w Rybniku.
26 października, czyli już za 8 dni. Jeśli jutro to oglądacie, czyli w czwartek, to za 8 dni, 26 października widzimy się na Vape Spocie w Rybniku, Trafika. Także do widzenia.
Elo.